Witam Państwa bardzo serdecznie, a w szczególności witam wszystkie skorpiony słoneczne, księżycowe, ascendentalne i zapraszam do wysłuchania prognozy astrologicznej na sierpień 2021 roku. Na wstępie dziękuję serdecznie za wszystkie subskrypcje, lajki, za każdy komentarz. Wiecie, jakie to dla mnie ważne. Ostatnio zaskoczyła mnie informacja, koleżanka, właściwie kilka, które subskrybują mój kanał, powiedziały, że nie otrzymują żadnych informacji, jak wrzucam jakieś nowe filmy. Nie wiem, jak to możliwe, ale z kolei ktoś inny polecił mi, żebym powiedziała, żeby Państwo nacisnęli ten dzwoneczek, który jest obok subskrypcji. Wtedy będziecie dostawali informacje, jak będę wrzucała filmy, a od sierpnia planuję wrzucać takie filmy dekadowe również, z taką ogólną energetyką, na co jest dobry czas, tak ogólnie dla wszystkich, więc zachęcam do subskrypcji, do naciśnięcia dzwoneczka, a teraz już zaczynamy, co u skorpionów. Drogie skorpiony, co dla Was jest korzystne? Do 15 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, będzie w Pannie, czyli w bardzo korzystnym sekstylu do Waszego znaku. Uaktywnia u Was sfery Waszych przyjaciół, pomaga Wam w realizacji Waszych marzeń, Waszych planów. Tutaj jeżeli chodzi o finanse, ale również o relacje partnerskie. Możecie poznać kogoś ciekawego. Od 22 Słońce wchodzi również do Panny. Czyli Słońce, to czego ja chcę, czego ja pragnę, również będzie uaktywniało Waszą sferę Waszych przyjaciół, Waszych planów, Waszej wolności, niezależności. Tutaj możecie sobie zaplanować, co chcecie robić, możecie zmienić swój tryb życia, nawyki żywieniowe. Dobry czas też na naukę, na przykład diety od innych ludzi, relaksacji i tak dalej. Od 11 również Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, współpracy z innymi ludźmi, również będzie w Pannie. I również w sekstylu do waszego znaku, czyli sekstyl oznacza nowe możliwości, nadarzające się okazje, więc tutaj obserwujcie, co się wokół was dzieje.
Ponieważ mogą pojawić się nowi znajomi, nowe grupy ludzi, z którymi bardzo dobrze będziecie się czuli, więc warto jakby pielęgnować te znajomości, mogą się przerodzić w cudowne przyjaźnie. Już 1 sierpnia Słońce połączy się z Merkurym, czyli Słońce, to czego ja chcę, czego ja pragnę, do czego dążę, i Merkury, sposób naszego myślenia, naszej komunikacji, połączą się w Lwie. U Was dotyczy to Waszej kariery zawodowej, tego jak ja się pokazuję światu, czy to, co ja robię, daje mi spełnienie. Tutaj pierwszego i drugiego Słońce i Merkury będą ustawiały się naprzeciw Saturna, planety ograniczeń, planety naszego nauczyciela. Dzięki temu możecie odczuć, tak, że nie do końca to, co robicie, powoduje, że czujecie się spełnieni, że realizujecie siebie, że czuję, że robię to, co jest mi przeznaczone. Takie jakieś ograniczenia, takie spowolnienie, zatrzymanie. Ogólnie do później 3 sierpnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Pannie, czyli w korzystnym dla Was znaku, ustawia się w pięknym aspekcie trygonu do Urana, planety rewolucji. Tutaj dobry czas na poznanie kogoś, dobry czas na jakieś nowe współprace, na zapoczątkowanie na przykład <clears throat> jakichś warsztatów, jakichś kursów, nauczenie się czegoś nowego. Dobry też czas, tak jak powiedziałam, na relacje partnerskie. Możecie kogoś nowego poznać, kogoś, kto Was zafascynuje, zachwyci. Później od 4 aż do nowiu, który odbędzie się 8 sierpnia, dość trudny czas, ponieważ 4 Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, również biznesu, będzie w trudnym aspekcie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, a później 7 Słońce również będzie w tym trudnym aspekcie do Urana. W tej energii będzie właśnie nów w Lwie. Nów w Lwie, czyli Słońce i Księżyc połączą się w Lwie. Bardzo mocno skieruje Waszą uwagę na Waszą karierę, na to, co robicie, na to, czy czujecie się spełnieni, czy realizujecie swoje marzenia, swoje plany, czy robicie to, co kochacie, czy daje Wam to satysfakcję i zadowolenie. Kwadrat do Urana może być takim czasem wielkiego przełamania, że na przykład nagle nieoczekiwanie, że zerwiecie jakieś współpracę, pójdziecie w coś nowego. To nów jest również w trudnym aspekcie do Waszego znaku, więc jakby Tutaj pod wpływem emocji może być nerwowo, tak? Nawet samo takie uświadomienie sobie, że to, co ja robię, czuję, że to nie jest to, czego ja potrzebuję, że potrzebuję iść w nowe, potrzebuję zmiany, potrzebuję wolności. Może dotyczyć to również relacji partnerskich, tak? Że na przykład dotrze do Was, że na przykład poznacie kogoś i chcecie iść w coś nowego, w jakąś nową relację, w jakiś nowy związek. Taką energię macie w trakcie nowiu. 10 sierpnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawi się naprzeciw Neptuna. Wenus w Pannie, Neptun w Rybach, w swoim znaku. Neptun wyższe myślenie, planeta zakochanych, planeta inspiracji artystów. Tutaj no, może pojawić się jakiś romans, możecie poznać kogoś, kimś się zachwycić, zafascynować. Może to być również jakaś ideologia, tak? Coś, w co pójdziecie, co wam daje spełnienie, co wam daje, że czujecie, że to jest to, na co czekaliście całe życie, w czym się odnajdujecie. 11 sierpnia Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, biznesu, wchodzi do Panny. Dołącza już do Wenus, planety miłości i pieniędzy, i do Marsa, planety energii. Wszystkie trzy planety będą w bardzo korzystnym aspekcie do waszego znaku. Daje wam to nowe możliwości. Tutaj otwierajcie się na nowych ludzi, na nowe pomysły. Tutaj możecie zaplanować wspólnie z innymi coś, waszą przyszłość, coś, co spowoduje, że będziecie mogli zrealizować swoje plany, swoje marzenia. Coś, co spowoduje, że otworzycie się na świat. Dobry czas również na działania w internecie, na otwieranie się na internet, na social media, na pracę zdalną, na naukę czegoś nowego, wspólnie z innymi ludźmi. W tym dniu Wenus, planeta miłości, przyjemności, również pieniędzy, ustawia się w cudownym aspekcie trygonu do Plutona, co daje dużą transformację, szansę na dużą przemianę. Tutaj poznanie nowych ludzi, kursy, szkolenie, jakieś warsztaty, zapoczątkowanie jakiejś działalności. Idźcie w to, to naprawdę może zmienić wasze życie. To jest w znakach ziemskich, więc to może być na stałe. Otwierajcie się na nowe sposoby, na przykład zarabiania pieniędzy. Zaplanujcie to. <clears throat> 16 sierpnia Wenus, planeta miłości, przyjemności, ale również pieniędzy, wkracza do znaku wagi. Czyli no, dobry czas na przykład na romanse, flirty, ukryte <laughs> związki. Wenus w wadze czuje się bardzo dobrze. Wenus w wadze jest bardzo dyplomatyczna, nastawiona na drugiego człowieka, urodzona dyplomatka. Współpraca, kooperacja to są jej atuty. Tutaj Może tak być, że wy będziecie na przykład w tajemnicy coś próbowali z innymi ludźmi robić, będziecie prowadzili jakieś rozmowy, jakieś negocjacje. Tutaj potrzebujecie trochę czasu dla siebie, trochę wyciszenia. Być może będziecie chcieli spędzić czas ze swoimi przyjaciółmi, z duchowymi jakimiś przewodnikami, z kimś, kto was wspomoże w waszym rozwoju. 19 sierpnia Merkury, planeta komunikacji, i Mars, planeta naszej energii, które są w Pannie, łączą się. To jest bardzo dobra wiadomość, ponieważ to powoduje, że tak to, co wymyślimy, jesteśmy w stanie zrealizować. Możemy zacząć realizować jakiś pomysł, coś, co zaplanowaliśmy, i to jest jeszcze w bardzo korzystnym aspekcie do waszego znaku. Więc tutaj nowe szanse, może nowe możliwości, które warto wykorzystać. Już 20 sierpnia odbywa się pełnia w Wodniku, pełnia księżyca w Wodniku. Pełnia, czyli księżyc w Wodniku, słońce w Lwie. Pełnia jest w trudnych aspektach do waszego znaku. Sama w sobie ma dość dobre aspekty, ponieważ Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, ustawia się naprzeciw Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. Księżyc blisko Jowisza. Więc tutaj <clears throat> duże szanse, duże możliwości. Merkury, planeta komunikacji w tym dniu, ustawia się w dobrym aspekcie do Urana, planety rewolucji i nieprzewidywalności, ale Merkury jest w korzystnym aspekcie do waszego znaku. W tym dniu również Uran, planeta rewolucji, wchodzi w retrogradację i daje wam trochę czasu na to, żebyście mogli zastanowić się jeszcze, w którą stronę chcecie iść, czego oczekujecie od związków partnerskich, od relacji, czego oczekujecie od współpracowników, co chcielibyście robić wspólnie z innymi. Pełnia mocno podkreśli wasze powołanie zawodowe, również wasze relacje rodzinne. Bo może tak być, że wy sobie uświadomicie, tak, podczas tej pełni, że nie realizujecie się ani zawodowo, ani w rodzinie, że czujecie te kwadratury, to są takie aspekty, takie przeszkody, ale takie najbardziej dynamiczne, zawsze to podkreślam, że wykorzystanie energii kwadratury jest również ważne, czyli ja czuję, że dalej tak być nie może, że ja chcę coś zmienić, czego ja chcę tak naprawdę, w jaki sposób ja mogłabym się realizować. To Wam mocno pokaże się w tym miesiącu, tylko czy się odważycie.
22 sierpnia Słońce wchodzi do Panny. W tym dniu, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, jak ja chcę kreować swoją rzeczywistość. Tutaj mocno możecie współpracować z innymi, planować jakieś działania, które doprowadzą Was do spełnienia marzeń, tak? W tym dniu również Mars, planeta energii, planeta działania, ustawi się w cudownym aspekcie trygonu do Urana, planety rewolucji. Więc tutaj naprawdę możecie wprowadzać te zmiany wspólnie z innymi ludźmi, uczyć się od innych, dawać sobie wolność, niezależność, w codziennym życiu duże zmiany. <clears throat> 23 sierpnia Wenus, która już jest w Wadze, a w Wadze czuje się bardzo dobrze, u Was reprezentuje sprawy również ukryte przed innymi, ustawi się w bardzo fajnym aspekcie do Saturna, planety naszych ambicji, planety karmy, planety nauczyciela. I tutaj widać, że na przykład Wasze przemyślenia, Wasz rozwój, to nad czym pracujecie, w tajemnicy przed innymi, rozmowy, jakie prowadzicie z ludźmi, poprawią Waszą sytuację domową, otworzą Was na jakieś nowe sytuacje. Poprawa relacji rodzinnych, poprawa sytuacji w domu, więc warto tutaj zwrócić na to uwagę. I później 25 sierpnia Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, współpracy z innymi ludźmi, ustawia się naprzeciw Neptuna. Merkury jest w Pannie, Neptun w Rybach. Neptun wyższe myślenie, również talenty artystyczne, dobry czas na różnego rodzaju pisanie, na przykład prace artystyczne, medytacje. Nie jest to dobry dzień na pewno na jakieś rozmowy biznesowe, bo tutaj to jest wszystko rozmyte, tak to jest inna energia. Możecie wpaść na pomysł na przykład wspólnie z innymi ludźmi, jak pomagać innym, co zrobić. Być może poczujecie, że w tym byście poczuli się spełnieni. 26 Merkury, ten sam, czyli nasz sposób myślenia, komunikacji, współpracy z innymi ludźmi, ustawi się w bardzo dobrym aspekcie do Plutona, planety transformacji, planety przemiany. Więc tutaj nowe możliwości i znowu macie podkreślone, że współpraca z innymi ludźmi, nauka czegoś nowego, jakieś kursy, szkolenia, to Wam może dać bardzo dużo nowego, nowe pomysły, przemianę Waszego myślenia dzięki innym ludziom, otworzenie się na inne spędzanie czasu, na wolność, na niezależność, zaplanowanie sobie tego. I później na koniec miesiąca, 30 sierpnia, Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, wchodzi do Wagi.
Więc Słońce macie w wadze, Merkury również jest w wadze. To jest dla Was czas taki, kiedy dobrze jest podsumować sobie cały rok. Co się udało zrealizować z moich planów, co chcę dalej robić z tego, co rozpoczęłam. Czym być może z czegoś chcę zrezygnować, bo to mi już nie służy. To jest taki czas wyciszenia przed urodzinami, żeby to się tak zaczyna pod koniec miesiąca, żeby zastanowić się, co dalej, czego ja chcę, czego ja potrzebuję, co jest dla mnie ważne. Ja, drogie Skorpiony, życzę Wam, żeby udało Wam się wykorzystać energię tych planet, które Wam sprzyjają, szczególnie Wenus w Pannie, Słońca, Marsa, Merkurego. Wszystkie te planety są w sekstylu do Waszego znaku. Bardzo dobre są dla Was współprace z ludźmi, być może z którymi jeszcze nie współpracowaliście. Będziecie mogli dużo się od nich nauczyć, tak jak dbać o zdrowie, jak poprawić swoją codzienność, co zrobić, żeby w pracy było przyjemniej, żeby było efektowniej. Więc tego Wam życzę i nowe możliwości, nowe możliwości współpracy, nowe możliwości związków, szanse również poprawy sytuacji w domu, więc dużo, dużo pozytywnego. Ja ze swojej strony dziękuję. Zachęcam Was oczywiście do zostawienia łapki w górę, do naciśnięcia tego dzwoneczka obok subskrypcji, o którym Wam mówiłam. Zachęcam również do konsultacji. Jeżeli będziecie zainteresowani, piszcie na maila. Jakby z mojej praktyki astrologicznej wynika, że poznanie samego siebie ze strony astrologicznej jest bardzo korzystne. Daje nam to duże możliwości. Możemy na przykład zastanowić się, czy to, co ja robię zawodowo, to jest to, co daje mi spełnienie. Co by dobrze było robić, żebym czuła się spełniona, zadowolona, jak kreować swoją rzeczywistość. Współpraca z jakimi ludźmi jest dla mnie najlepsza. Jakie mogę mieć ograniczenia? Jakie metody rozwoju osobistego są dla mnie dobre. Więc tutaj dużo można zrozumieć i dużo sobie pomóc. Zachęcam więc, udostępniajcie moje filmy innym, jeżeli Wam się podobały. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.